Chciałbym serdecznie Państwu podziękować za tak liczny udział w konkursie wojewódzkim Weekend na wsi. Chcieliśmy pokazać wszystkim wiele pięknych i nieodkrytych miejsc znajdujących się na terenie województwa łódzkiego. Pozwolę sobie przedstawić Państwu wyniki konkursu. Piąte miejsce w wojewódzkim konkursie Weekend na wsi zajął gospodarstwo agroturystyczne Winnica Witaj Słońce, powiat kutnowski.
Bardzo dziękuję za uznanie. Tak naprawdę pomysł wziął się z południa Europy, jak wyjeżdżaliśmy i jeździliśmy trochę, szczególnie jeśli chodzi o Włochy. Podobało nam się to, ten styl życia, to jak ci ludzie żyją, tak, pracują.
Przeniósł pan Toskanię do powiatu kutnowskiego.
Tak, dokładnie tak, dokładnie tak. W 2019 mieliśmy już pierwszy zbiór, co w zasadzie się nie zdarza, bo raczej pierwszy jakiś niewielki zbiór w trzecim roku najwcześniej.
Czwarte miejsce w łódzkim konkursie Weekend na wsi zajęło gospodarstwo agroturystyczne Dwór w Kiełczówce, powiat piotrkowski.
Dziękuję bardzo. W Kiełczówce zapraszamy swoich gości głównie do naszego parku, który jest zabytkowym. Staramy się w naszej kuchni ugościć naszymi wyrobami, to znaczy mamy jajeczka wiejskie, które, bo hodujemy kury, mamy sezonowe warzywa, owoce, z których robimy przetwory, <laughs> jakieś tam dżemy śliwkowe i jabłka, i pieczemy szarlotki, robimy takie rzeczy i takimi specjałami naszych gości raczymy.
Trzecie miejsce w wojewódzkim konkursie Weekend na wsi zajęło gospodarstwo agroturystyczne Piwnica Rycerska, powiat tomaszowski. Serdecznie gratuluję. Nagroda 3000 zł.
O, pięknie. <laughs> Dziękujemy serdecznie.
No bardzo dziękujemy.
<laughs>
Jakie produkty wysokiej jakości byście zaproponowali naszym mieszkańcom?
Które osobiście zbieramy w lesie, tak? Grzyby, jagody, miody.
Wyroby wędliniarskie, poczet naszych lokatorów i nasz własny.
Drugie miejsce w konkursie Weekend na wsi zajęło gospodarstwo agroturystyczne Siedlisko Besiekiery, powiat łęczycki.
Niezmiernie mi miło. Bardzo się czuję wyróżniona, zaszczycona. Świetnie. To, co jest naszym atutem, to siedlisko Besiekiery jest stworzone po to, żeby albo aktywnie sobie wypoczywać, albo też sielsko spędzić czas na nic nie robieniu.
Pierwsze miejsce zajęło w pierwszym wojewódzkim konkursie Weekend na wsi bo gospodarstwo agroturystyczne Za lasami, powiat tomaszowski. Serdecznie gratuluję
No to bardzo się cieszę i nie mogę się doczekać.
i otrzymuje Pani nagrodę w wysokości 5000 zł, główną nagrodę marszałka województwa łódzkiego Grzegorza Schreibera.
O, Dziękuję, no cudowna wiadomość, nie mogę się doczekać, żeby przekazać się rodzinie. Ja jestem zakochana w ogóle w Zakościelu, bo my nie jesteśmy stąd. My urodziliśmy się na Białostoczyźnie, po drodze mieszkaliśmy w Warszawie, także jak sprowadziliśmy się w to miejsce i znaleźliśmy to miejsce, które faktycznie jest za lasami, to ta cisza, ta zieleń, w ogóle ukształtowanie tego całego terenu jest fascynujące. I stworzyliśmy takie miejsce, gdzie można wypocząć właśnie wśród zwierząt, wśród drzew, bo na własnym przykładzie to wiemy i doznaliśmy tego, że to po prostu jest fantastyczny relaks, takie odcięcie się od miasta, od hałasu.
Chyba wszyscy teraz tego szukają.
No, teraz zwłaszcza, więc w każdym wieku każdy coś znajdzie dla siebie, bo i dzieciaki mają mnóstwo miejsca do zabawy, do poznawania tutaj też terenów, a rodzice myślę, że znajdą tu ciszę i szybki internet.
Wszystkim gospodarcom biorącym udział w konkursie chciałbym serdecznie podziękować już dziś za Państwa, jak również tych, którzy nie zdecydowali się do wzięcia udziału w drugiej edycji wojewódzkiego konkursu Weekend na wsi, który odbędzie się w przyszłym roku.